Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo, naprawdę bardzo serdecznie o tej wpół do drugiej, mniej więcej, tak? Zaczynamy Terrarię kolejną. Teraz postaram się może trochę częściej nagrywać, bo naprawdę ta przerwa nie była aż taka krótka, szczerze powiedzmy sobie. I cóż mogę wam jeszcze powiedzieć? Kurde, po odcinku ze Spyro i Terrarii tym aż dwóch widzów mi podskoczyło. Wow, śpieszycie się trochę, no. O, nasz kochany człowiek. Siema, człowiek. Tak, w tym postaram się już dodać początek, czego nie zrobiłem niestety przy ostatnim. O, i dopiero co włączyłem od ostatniego razu Terrarię i już widzę, że domek nie jest skończony. Wow, trochę tego drewna się nazbierało. I jak widzicie, mamy już dwóch NPC. Mamy tego oto Harolda, który nam sprzedaje to. Sprzedaje miksturki, więc fajnie. Oraz tego oto gościa, który nam sprzedaje bomby, dynamity i granaty. Przydatne. Nie powiem, przydatne. Teraz może skończymy nasz mini magazynek, co? Tak, to chyba dobry pomysł. Tak więc mam tylko 20 tych. Więc trochę sobie może ich doróbmy. Mamy tego dużo. Więc raczej nie musimy się o nic zbytnio przejmować. Bo ostatnio dużo nazbieraliśmy na szukaniu tych gigantycznych drzew. Tak, małe one nie były. Choć pewnie widzieliście większe, podejrzewam. Dziurę tak ryjemy. Tak. Nie rozumiem ludzi, którzy mówią, że Terraria jest podobna do Minecrafta. Dla mnie Terraria jest o wiele lepsza od Minecrafta. Naprawdę. No to nie wiem, jakoś lepsza jest mi. I jakoś dla mnie ona nie jest zbytnio podobna. Znaczy, no niby się tam... W ogóle co powstało pierwsze? No właśnie, nie wiem. Kurde, tak więc dobra, skoro już tam skończyliśmy i mamy już itemy tutaj, to co my teraz będziemy robić? Tak, właśnie. Kurde, nie mam pojęcia, co my będziemy robić. No nie, noc! Nie lubię nocy. Mamy lepszy mieczyk. Nie, nie mamy lepszego mieczyka. Wywaliłem to na kilof. Kurde. <laughs> Mamy problem, więc w takim razie. O, może zbierzemy sobie tą skrzynkę do naszego magazynku. Nie chciałem jej otworzyć, ale okej. Weźmiemy to sobie za ścianki.
O, ptaszek się uwięził. Skrócę twe męki, ptaszku. Hup, hup. Kurde, hup. Ptaszku! Nie mogę skrócić twoich męk, niestety musisz się tam męczyć. Jak sobie pościeliłeś, tak się wyśpisz. Czy jakoś tak. Ho! Au. Ho. No, może zaraz jeszcze nakręcę kolejny odcinek ze Spyro. Może. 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 No, jak na razie to wygląda kwadratowo, ale coś tam kiedyś się ulepszy, na pewno. Już to nie wątpcie. Ja też nie wątpię. Pa, pa, param, pam, pam, pa, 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 pam, pa, pa. Dobra, nie odwalam już. Co ja robię? Miałem skrzynkę tam położyć. No tak, trochę się dzisiaj nie wyspałem niestety, bo może spałem do prawie 11, to się położyłem po 12 i pewnie zasnąłem koło pierwszej lub drugiej. Ha! Ups, to chyba... Czy to się da postawić bliżej? Tak, da się. I to się cieszę. Będzie ładniej wyglądało. A ponieważ te skrzynki nam nie przeszkadzają w chodzeniu, to możemy taki cały rządek tutaj zrobić. Ładnie będzie wtedy. Ale ponieważ to jest las i nie możemy chodzić po jaskiniach, jak to zgodne jest z rozdziałami, to idziemy sobie w nocy. Tak. Tak czy nie? Poczekać, aż będzie dzień dla was, czy nie? Wiem, że wy mało widzicie w nocy. Na razie poczekamy sobie w naszym domku może. Tak? Wiem, że mało się dzieje, ale trudno. Czy ja nie mówiłam wam kiedyś, że zdobędę króliczka tutaj? Też sobie przypomniałem. No kiedyś, jak mi się będzie chciało, to się pewnie pojawi, ale na razie chyba nie jest on taki bardzo potrzebny. Po co ja wam zrobiłem własne pokoje, skoro wy w jednym siedzicie cały czas jakimś, albo w tym, albo w tym. Właśnie, Harold. Nie. Bazdin? Bazdin, kurde, to jest jakieś arabskie chyba imię, Bazdin. Kurde. Oj, Bazdin! Nie wiem, co jest. Hajśnica. No kurde, Harold. No, wyłaź stąd, albo Bazdin. Arabie ty. O właśnie. I masz tam nie wchodzić. Właź se tam, do swojego pokoju. Czekajcie, który to jest kogo pokój? Harold, dlaczego ty jesteś w pokoju Bazdina? Co? Nie podobają wam się własne pokoje? Chcecie się wymienić? Wystarczy poprosić, a nie sami się zamieniacie. To ja tu jestem panem tego domu, panem tego hotelu. Nie wyłaź, Bazdin, teraz od dzisiaj tam mieszkasz. Kurde, no. Trochę taki nudny ten odcinek. O, się zamieniają, no w końcu zmądrzeli, no. Brawo.
Trzeba na nich tylko trochę pokrzyczeć i od razu coś im do głowy tam wpadnie. Noc już jest, a chyba nie można rozświetlić tego, zaraz poszukam. To są FPS-y. What? Aha, bo ja na tym samym mam FPS-y. What? Okej, dobra. Tutaj są FPS-y, tutaj są FPS-y, fajnie. Jak widoku. Chyba screenshota zrobiłem. What? Aha, okej. Ogarniam. O, tutaj jest coś. Tutaj jest jeszcze większe coś. No nie umiem tego rozświetlić. Przykro mi. Księżycek i to ładny taki, tylko że drzewo mi go zasłania. O, ładny księżycek. Gwiazdka! Jest! Winner! Winner! Winner stars! Jest! Wygraliśmy gwiazdkę magiczną, tą manną. Gdzie ja mam gwiazdki? A, tutaj mam gwiazdki, spoko. Szybko, musimy zrobić magiczną gwiazdkę! Crystal! Mana crystal! Oh yeah! Żryj to, żryj to, fagasie. Mamy manę! Mamy manę! Mamy manę! Terraria chyba jest nudne. Dla was też mi się wydaje. Chyba muszę coś kręcić też oprócz Spyro. Bo ze Spyro mogę mieć problem z emulatorem. Hej, a może chcecie już Harry'ego Pottera, co? Który tylko czeka na was. A skoro już jest ta nudna noc, gdzie nie możemy nigdzie wyruszyć, bo nie będziecie nic widzieć. Poprzedniej nocy było tyle mobów, że aż nie wiadomo co. A nie było nawet Blood Moona. A teraz nie ma nic. Nic, kompletnie nic nie ma. No, ale w każdym razie, cóż, mogę wam powiedzieć. Ach, ten ma lepiej, ma okienko. Znaczy, chciałbym wam może powiedzieć to, że niedawno, bardzo nawet niedawno, bo to wczoraj mi, przedwczoraj, sorry, mi przyszło, kupiłem Prince of Persia trylogię. Tak, wszystkie trzy części, już przechodzę jedynkę teraz. Może kiedy nakręcę z niej serię, jak będziecie chcieli. Ale nie na ślepo, bo najpierw chcę sam to wszystko przejść, wiecie, nie? Jakbym to przychodził nagrywając, no to by ruski miesiąc chyba zajęło. Tak samo jak z Gothiciem. Ale Gothica może będę kontynuował, jak mi się zachce. Ale najpierw może spróbuję coś przejść, na przykład Spyro, czy jak zacznę Quidditcha. Ale do Quidditcha raczej będę musiał potrzebować więcej miejsca, bo wiecie, te mecze czasami będą dłuższe, czasami krótsze. A się okaże, że zabraknie mi miejsca i co zrobić, co robić, No. I wtedy bym musiał szybko renderować to, co nagrałem, dograć to, czego nie dograłem, wtedy jeszcze raz to tamto zrenderować, połączyć to, zrenderować i to by wszystko tak było, trochę dużo roboty mogło być z tym. Tak więc no.
Króliczek! O, jak słodki króliczek! No. Co ja właśnie odwaliłem? Co? Powiedzcie mi, co ja właśnie odwaliłem? Kurde. Po co stoi ten nagrobek? Takie dodatkowe krzesło. <laughs> Tak, pewnie tak. Kiedyś tak zrobiłem pewnie. Znając mój umysł wielki. A ja. Ale nudy no. No nie wiem. Kurde, aż muszę zabijać króliki i tak się nudzę. Czy ja przypadkiem wyłączyłem moby w grze? Próbując naciskać to wszystko? Ja się chwilę przejdę i zobaczę, czy coś mnie zaatakuje. Jak nie, to się będę brechał. Bo na serio coś wyłączyłem. Odkryłem tajemną opcję. Ja sam nic nie widzę tutaj, kurde. O kurde. <laughs> Sam nic tutaj nie widzę. Czy ja miałem już jaśniej ustawione i to włączyłem przypadkiem? Chwilę. Aha, tak, teraz powinno być chyba jaśniej. Chyba. Chyba tak. To... Dobra, to jest włączenie FPS-ów, to znowu się będziemy z tym bawić. Okej. To jest wyłączenie wszystkiego. I F12 to bym teraz zrobił cięcie. A tego nie chcę. Gwiazdka, czy ją dosięgniemy? Proszę dosięgnąć. Yeah, dosięgnęliśmy ją. Króliku. Niech moc Jedi będzie z tobą, lecz wiedz, że nie masz żadnych szans. Ła! No, księżyc już jest po połowie. Ładna noc. O, bo ja śpiewać chcę. Kurde, nudzę się. Może do kolejnego odcinka już spróbuję rozegrać co Właśnie! W kolejnym odcinku będziemy rozbudowywać wejście do kopalni, a po nim zacznie się nowy rozdział jaskinia. To dobry chyba pomysł. Bo znowu w tym odcinku nic się nie będzie dziać. Kurde, to denerwujące jest, no. I co mnie obchodzi zesztycenie? A, bo ja tam miałam myszkę, kurde. Spoko. Siedzicie chyba w swoich pokojach, tak? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że siedzicie w swoich pokojach. Dobrze, siedzicie. Harold? Tak. Ten Arab. Właśnie ty Arabie. Bazdin, okej, ty Arabie jesteś Bazdin. Dlaczego on nie wygląda jak Arab, skoro ma arabskie imię Bazdin? Wprowadził się do nas Arab, jesteśmy najszczęśliwymi człowiekami na świecie. I tak się pewnie będzie nazywał odcinek. Wprowadził się do nas Arab Bazdin. Czy jakoś tak.
Basket. Czy inaczej. Dobra, później wymyślę nazwę, a teraz chcę już dzień, bo się boję nocy. No kurde. Dniu pazery, gdzie jesteś? To już się tutaj zaczyna mnie odwalać, no kurde. Okej. Rzucimy granatem. Tem. Allah Akbar. Dobra, nie będziemy teraz robić Allah Akbar. Ale sobie będziemy tutaj trzymać granaty na wszelki wypadek. Dlaczego nikt mnie nie atakuje? What? Kurde. O co tutaj chodzi? Halo. Ptaszek. Ktokolwiek. Atakujcie mnie, bo ja się nudzę. Wiem, że nic teraz nie będziecie widzieć, ale ja chcę, żeby ktoś mnie zaatakował. Naprawdę. Atakuje mnie ktoś i od razu wracam. To jest dziwne, że nikt mnie nie atakuje, ludzie. Jeżeli tak, to byśmy mogli sobie przejść korupcję i nikt by... Jest! W końcu jakaś obca forma życia. O kurde. Tutaj też. Okej, tyle mi wystarczy tych obcych form życia. Możemy już wracać do domu. Nic nie widzę. Atakują mnie napastnicy wrogich sił. Czegoś tam. Ile już nagrywam? Znowu nie włączyłem sobie stopera. Jeż, ble. Na wasze nieszczęście mam ograniczone miejsce na kompie, tak więc... Nie, odcinek nie będzie za długi, ani za krótki. Ups, no mikrofon chyba to będziecie słyszeć. Chyba. Ale nam się szybko życie regeneruje, fajnie. A jak tam miejsce na komputerze? 3,36 to chyba oznacza, że tylko tyle na razie zajęliśmy miejsce na dysku. Chyba. Mi się wydaje. Zazwyczaj tak jest. No chyba, że to mi znowu pada figle. Jaki słodki króliczek. No i znowu mi odwala. Pomocy, naprawdę. Bogowie nieba i ziemi, zaczarujcie tu Terrarię, żeby już był dzień. Wzywam was. I zaraz tu taki ogromny, tajny boss wyskoczy, który nagle zmieni noc w dzień i nas zabije, rozwali całą planszę jednym atakiem. A jedną szansą, żeby go pokonać, jest skraszować Terrarię. <laughs> I on się wtedy zniszczy i zostaną tylko po nim resztki oraz nagroda. Milion każdego minerału. Jest! Muzyczka dnia! Hurra! Oh yeah! Pa, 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 ra, ra. Właśnie na to czekałem cały odcinek. Pa, ha. Witaj, króliczku, musisz zginąć. Yeah! Zaczynam dzień.
La. I już zaraz skończymy ten walony rozdział tego lasu, chyba który był najnudniejszym rozdziałem w ogóle z możliwych, bo będzie jeszcze piekło oraz ziemia obca. A tam się przynajmniej będzie coś dziać. No może w dżungli mało, ale w dungeonie i w tym. I na korupcji na pewno dużo. Oczywiście raczej wątpię, żeby był jakiś o wiele dłuższy ta ziemia obca od lasu, ale będzie na pewno, bo tam będzie się wychodziło to dżungla, dungeon, korupcja. Tak więc wiecie, ocean pewnie jeszcze, no. Tak, ostatnio wyruszaliśmy tu w poszukiwaniu gigantycznych drzew, teraz ruszamy tutaj w poszukiwaniu czegoś tam innego. W poszukiwaniu przygód. Adventure time! Czy time adventure? Adventure time, kurde, nie wiem. Dobra, już się tutaj nie kaleczę was moim angielskim. Aha, tak. Czy ja nie miałem czego tutaj dać? Bo wątpię, żeby to sobie od tak oto urosło. Nie pamiętam, gdzie ostatnio byliśmy i A, pamiętam cię, o tak, ty no, ołtarzu. I niechcący uruchamiam okienko z terrarią. O, jakim cudem ja się kiedyś tam wdrapałem. Trzeba będzie sobie trochę podłożyć dirta. Dirt time! O kurde! No szczekamy po co zaraz się zniszczą. Dobra, już naprawdę mi zaczyna bać. No kurde, taka mała przepaść, a on musiał nas tutaj walnąć. Kurde, głupie drzewo! Hup, hup. Jeja, udało się. O nie, kolejny slime. Glut. Blue slime. Cokolwiek. <laughs> Trollolo. I co? No niedługo już to będą moje urodziny, 29, czyli za naprawdę niedługo, bo we wtorek. Niedługo będę miał Plants vs Zombies, kostka, pustynia, tutaj zginęliśmy. Ciekawe, co jest po tej stronie, jestem tego naprawdę bardzo ciekaw. Czy dungeon, czy dżungla? Bo naprawdę, nawet kiedyś już to odkryliśmy, to już tego nie pamiętam. Pamiętacie tą moją długą przerwę jeszcze? Która zresztą była całkiem niedawno. Panie, już naprawdę wszystko zapomniałem. O, ledwo przeżyliśmy. Hop, hop, hop. Ja. O nie, pamiętam cię. Ty jesteś złym ptaszyskiem, który chce kraść nasze dusze. Na pustyni, gdzie słońce nigdy nie gaśnie. Nie licząc nocy. Czy to miało sens, to co właśnie powiedziałem? Czy to był zbagowany kociołek? Bo on jakiś taki był krzywy, nie wiem. Zobacz jeszcze na nagraniu, czy to było widać. No chyba, że zapomnę, to też jest całkiem prawdopodobne.
Hop. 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 Ale nie takie miało być hop. O, o. To jesteśmy w tylnej części ciała, że tak powiem. Chociaż nie. O kurde, tam jest slime, to jeszcze gorzej nawet. Bo jeżeli tutaj wpadnie... Dobra, nie wpadł na całe nasze szczęście. Jest głupi i nas nie goni. Dobra, na szczęście slimy mają... Chyba tutaj już nie byliśmy, bo raczej bym zrobił sobie tutaj przejście jakieś. Tak mi się przynajmniej wydaje. Byłyby ślady naszej działalności. O, tam był koper, na pewno bym go wydobył. Jakoś ciężko mi oddychać, nie wiem czemu. Zaraz zemdleję na wizji. <gasps> Skrzynia! A że jest tutaj tyle tych wazoników, to pewnie tutaj nie byliśmy. Uuu, ładne rzeczy tutaj są. A w skrzyni jest! Aha. Nie, ja wcale nie jestem rozczarowany, to było tylko takie... Wiesz... Czy wolałbym coś lepszego, ale rozczarowany wcale nie jestem. Nie, nie. Serio, głowa mnie zaczyna boleć. Ja jadłem niedawno, kurde, nie wiem. A raczej się wyspałem tak w miarę jeszcze. Nie tak, no, żeby mi zaraz się niedobrze robiło czy coś. Aj, nie lubię gliny. Znaczy fajnie się szybko ją kopie, ale nie jestem przydatny do niczego. Pustynia. O kurde. O kurde, ale oni mi dużo życia zabierają. Chodźcie, losers. To ile by mi bez zbroi zabierali, o kurde. O kurde. Cholero. Muszę sobie sprawić lepszy mieczyk, lepszą... No cokolwiek, lepszą broń. Purple Sword. Co ja właśnie powiedziałem, się teraz zastanawiam. Waterfall? Zebrałem jakiś waterfall? Co? Że co? Aj. Silne to to. Co ja zebrałem? A, nie. Water leaf. Kurde, waterfall. <laughs> No co? No super jestem mądry, nie? Kurde, tu jest ich dwóch. A, było ich dwóch. No jaki scumbag miejsce, kurde. Dobra, już zaraz zginiemy. Mamy jakąś miksturkę. Mhm. Okej. Slime, slime time, slime time. O kurde, kurde. Pogasę.
Ej, co tu po dwa takie slajmy się walą? Się walają, się walają się. Ale duże drzewa, ładne. Ładne, bardzo ładne miejsce. Na rozdział las to na pewno pasuje. Ale wy się, podejrzewam, nudzicie. Ja też trochę. Nie zbieram żadnych minerałów, ponieważ tego jest jaskinia, a nie las. No nie. Tak, te rozdziały bardzo utrudniają rozgrywkę. Trzecia pustynia, what? Nie mogli zrobić jednej takiej ogromnej, tylko musieli ją podzielić na trzy takie. Jak ja was nienawidzę. Ale dają przynajmniej nawet nie najmniej pieniędzy. What? Dużo was tu jeszcze będzie? Dwa razy jeszcze tylko. Hop. Hop. No chodź tu, fagasie. Boisz się mnie, nie? Boisz się. Boisz się. Boisz się. No, bał się. Bał się jak nic. Kurde! Zaskoczymy tam, nie. Ten odcinek już podejrzewam trochę trwa. Dużo podróżowaliśmy. Nie! Nie ty! Nie ty, zmoro piekielna. O! Scumbag. Czy ty pazerny? No, zabiliśmy go na całe szczęście. Szybko, miksturka. Ech. Pustynia się ciągnie, gorąco jest, wody tylko trochę. To jest bardzo ciężkie życie. Ciężkie jak podróżnika z gór. Takiego jak ja. Woda łagodzi upadki. A ja ciacham z miecza. Dungeon! Oh yeah! Wiemy, że po tej stronie jest dungeon. Fajnie. Fioletowy. Fajny. Lubię fioletowe kolory. A tak serio to nie lubię. Wolę zielony o wiele bardziej. Pozbieram sobie tylko te o, to nas jeszcze tutaj nie zabije. Kurde, ciemno tu. Dobra, tam jest jeszcze jeden. Mało miejsca na dysku, okej, czyli już znak, że musimy kończyć. I idealnej chwili mnie chyba o tym informują. Book.
Okej, tyle nam chyba będzie wystarczyć, tylko to. I w tym wspaniałym miejscu kończymy ten odcinek przy tym dungeonie, więc mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Choć pewnie nie, bo był nudny, ale znaleźliśmy dungeon, więc na razie, pa i cześć.